Szanowni Państwo, z nami Bożena Szczęsna, psycholog. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Bożeno, no to proszę powiedzieć, to faktycznie jest stres wielki dla wszystkich, czy tylko dla uczniów?
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Jeśli chodzi o stres, to moim zdaniem najbardziej przeżywają stres uczniowie, którzy zmieniają poziom edukacyjny. Czyli ktoś, kto pierwszy raz idzie do szkoły, pierwszoklasista w szkole podstawowej i licealiści, którzy zmieniają z podstawówki na szkołę średnią.
Bo tak się robi poważnie, tak?
To z jednej strony tak, ale to też wynika z pewnego etapu rozwojowego. Dlaczego? Dlatego, że w okresie dojrzewania normalnym lękiem jest lęk społeczny. Oczywiście on z czasem mija, ale największe nasilenie ma w okresie adolescencji, bo młody człowiek odchodzi od rodziny, to znaczy tak mentalnie odchodzi od rodziny i tym, co mi się lubią najbardziej, to jest grupa rówieśnicza. A co za tym idzie? Potrzebuje akceptacji. Akceptacji grupy. No i teraz pojawia się lęk, co się stanie, jak ja tej akceptacji nie uzyskam, jak mnie ktoś odrzuci. No i pojawia się oprócz lęku to i stres, że idę w nowe towarzystwo, w nowe środowisko, nowi nauczyciele, nowy budynek.
A czy rodzice mogą w ten sposób wytłumaczyć dziecku albo już nastolatkowi? Zobacz, to będzie nowa szkoła, nowa klasa, nowa przygoda, nowe miejsce, nowi znajomi.
Nowa przygoda.
Nie patrz na to w ten sposób.
To nic nie pomoże, nie poradzimy sobie z tym, dlatego że lęk jest z gruntu irracjonalny. On nie poddaje się żadnej logicznej argumentacji. Więc my możemy tłumaczyć, że to jest w ogóle fajnie i nowy etap, nowe rozdanie, nowy rozdział. Super. Tylko to niestety nie wpływa na wielkość lęku.
No to jak możemy pomóc dziecku właśnie w takiej adaptacji?
Lęk będzie. Na pewno budować relacje z dzieckiem. Jak dziecko idzie do nowej szkoły i wiemy, że to jest trudne, to przede wszystkim nie postrzegać tego młodego człowieka przez pryzmat ocen. Czyli nie powinno się zadawać pytania młodemu człowiekowi zaraz, ach, to swoją szosą, <laughs> ale w momencie, kiedy wraca ze szkoły, a jakie oceny były?
Dlaczego nie piątka? Dlaczego nie czwórka? Aha, okej.
A może zapytajmy, a jaki dzisiaj miałeś dzień? Jak się czujesz, tak? Czy było coś miłego? Czy było dla ciebie coś trudnego? Czy były jakieś trudne momenty? Raczej zwrócić uwagę na stan psychiczny młodego człowieka, a nie na ocenę. Nie można tak. Dlatego, że nie dość, że to jest kryzys adaptacyjny, plus nowe wymagania. Wiadomo, że jak się idzie do szkoły średniej, to te wymagania są znacznie wyższe. Już ja to zawsze mówię rodzicom, mówię, gratuluję bardzo, Uczy pana dziecko piątki, szóstki, super. Proszę się nauczyć cieszyć z dwójek i trójek. I tak patrzą na mnie rodzice z niedowierzaniem. Ale jak to?
To muszę zapytać, Mateusz, miałeś jakieś dwójki w szkole?
No jak to z dwójki się cieszyć, prawda? To jest taki temat, który jest dosyć drażliwy ze względu na to...
A bo ty nie mówiłeś mamie?
Nie, bo chcę powiedzieć o tym, że ja przez całe życie miałem zawsze świadectwo z paskiem. I często ludzie się ze mnie śmieją i mówią, że jak to w ogóle jest i tak dalej.
Co to za kolega jest, prawda?
No właśnie, no więc ja się nie wypowiadam, bo ten...
Mateusz Nowak, szanowni państwo. Nasz, mój paskowy kolega. No pięknie, gratuluję.
Ale nie, żeby nie było. Pierwszą oceną, którą dostałem, było to w czwartej klasie szkoły podstawowej, dostałem jedynkę i to była moja pierwsza ocena ze względu na to, że odrobiłem pracę domową, zamiast napisać ją w zeszycie, to odrobiłem ją na czysto w podręczniku i pani to zobaczyła.
Był płacz?
Piszesz długopisem po książce? Co ty robisz, chłopie? No i niestety dostałem jedynkę i tak to się skończyło.
Ale pozdrawiamy tę panią. Tak?
Oczywiście, bardzo ją lubię teraz, bardzo ją lubię, więc naprawdę pozdrawiamy.
No właśnie, to z tymi ocenami jak to jest? No mamy dwóje, tak? Przynosi nam dziecko dwóje w zeszycie.
Jedynkę. Dwoje to były kiedyś
I co?
No właśnie, ale jak my na to powinniśmy
najgorszą oceną, teraz jedynkę.
Jak z tego wybrnąć?
reagować?
Przede wszystkim no na pewno nie pomaga młodemu człowiekowi na stres, o którym mówimy, krzyk, awantury, kara.
Kara.
Przypomnijmy sobie, że stres blokuje system poznawczy, więc jak młodego człowieka, który ma już stres z powodu dostania złej oceny, jeszcze nakrzyczymy, skrytykujemy, ocenimy, no to ten stres nie zelżeje. A jak jest stres, to blokuje to nam procesy poznawcze. A jakie to są procesy poznawcze? Ano koncentracja uwagi, pamięć, myślenie, rozwiązywanie problemów, podejmowanie decyzji. Jak bez tego się nauczyć? No nie ma takiej <laughs> możliwości, więc no jakby oczekując, poza tym się wytwarzają różne przekonania na temat siebie. To, co pani mówiła na początku, że czwórka, dlaczego nie piątka? Przekonanie, że ja jestem niewystarczająco dobry, że nie spełniam oczekiwań, to później zostaje z takim dzieckiem na całe życie. U dorosłego też.
To ja panią zapytam o taką ważną rzecz, bo myślę, że takie wydarzenia mogą być też, one też stawiają wiele znaków zapytania. Jest rok szkolny i jest pomysł wyjazdu integracyjnego, klasy. I to dziecko jeszcze nie zna tych ludzi do końca, ale chciałby pojechać. No i ten rodzic w końcu, ale trochę się boi ten rodzic, prawda? Bo zawsze tak chuchał i dmuchał na
No tak,
To jest w ogóle, uderzyła
synusia, mamunia.
a jeszcze mój
pani w mój temat. Ja od 26 lat, 7 chyba już, organizuję obozy integracyjne, bo ja pracuję jeszcze w szkole, oprócz tego, że jestem psychologiem, psychoterapeutą, to jeszcze pracuję w szkole średniej.
Antoś nigdzie nie był.
I co, puszczamy to dziecko? No mówimy, okej, ufam ci, ale coś tam, czy nie, bo...
Oczywiście nie. Trzeba puścić, dlatego że to, ja to z przekonania robię.
Baw się dobrze.
Dlatego, że to łagodzi stres adaptacyjny. Ci młodzi ludzie wracają po takim obozie jak do siebie. Już są zintegrowani, już taki obóz pięciodniowy, sześciodniowy załatwia nam pół roku w szkole.
I to jest dobre dla nauczycieli, więc sens jest, jak jedzie wychowawca.
Mam jeszcze ważne pytanie, to proszę
No,
Tak.
dokończyć, bo...
Jak jedzie wychowawca, jak się młodzi ludzie poznają, niekoniecznie w warunkach takich, że widzą, nie wiem, plecy kolegi siedzącego w ławce przed nim.
ale właśnie jak taki obóz wygląda? Mówi pani, że kilkudniowy obóz potrafi zastąpić pół roku takiego poznawania się.
Tak, tak, tak.
To co na takim obozie robicie?
A bardzo wiele rzeczy robimy. Mamy zajęcia integracyjno-adaptacyjne z psychologami, z pedagogami. Mamy wycieczki, takie półdniowe, całodniowe, jakaś wycieczka w góry, jakieś ognisko, gry sportowe, więc przy tych aktywnościach dokładnie, dokładnie tak.
Można się zintegrować. Pani Bożeno, ja zapytam o taką rzecz. A może najpierw zapytam mojego kolegę, dzisiaj dużo pytań do Mateusza mam. Czy ty wagarowałeś?
A, zdarzyło mi się kilka razy, natomiast tutaj znowu historia, że pani moja wychowawczyni nie złapała.
Właśnie. I w roku szkolnym pojawia się taka sytuacja. Przychodzi dzień wagarów, połowa klasy rzuca pomysł, wagarujemy, uciekamy z lekcji, ze szkoły i tak dalej. A niektórzy mówią, nie, nie uciekamy. No i dla dziecka to też może być jakiegoś rodzaju taka sytuacja stresowa, bo tak, jak ucieknę, to mogę mieć coś tam w zachowaniu.
Aha.
Jak nie ucieknę, to nie będę lojalny z grupą. Co robić?
No zdecydowanie. Tendencja do <laughs>
Uciekać czy nie uciekać?
Moja mama mówiła uciekać, a jest nauczycielem.
prosta recepta.
Wiecie?
Znaczy jest, no oczywiście
Pozdrawiam mamę.
konformizm pewnie wygra dopasowywanie swojego zachowania do zachowania innych ludzi, tak? Natomiast w ogóle ja mam taki stosunek do wagarów, znaczy jak dziecku się nie pozwala na przykład na dni, kiedy czuje się na przykład gorzej, na pozostanie w domu, to ono będzie próbowało wagarować. Ja zawsze, jak moja córka była w szkolnym okresie, to zawsze miała możliwość, nie wiem, nie pójścia raz na jakiś czas do szkoły bez pytania o powody.
O, to tak dosyć liberalnie bym powiedział.
Tak, tak, ale to nie było wiele, wiele dni, tylko raz na jakiś czas, nie wiem, raz w miesiącu, ale też nie nadużywała, zdecydowanie.
Czyli nie nadużywało potem tego.
Więc wiadomo, no, zachowanie inne od większości powoduje takie napięcia w grupie i wymuszenie trochę tego zachowania pasującego do grupy, żeby uciekać, tak.
Do wagarów to jeszcze wrócimy na naszej antenie, kiedy, bo to zawsze z okazji pierwszego dnia wiosny ta tradycja wagarowania.
21 marca, tak jest.
<laughs> Tak, ale Pani Bożeno, to jeszcze zapytam. Relacja rodzic-nauczyciel jest zazwyczaj dobra, czy taka napięta?
Czasami jest trudna, na pewno.
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi.
Czy są mamusie kochające niegrzeczne dzieci, które nie wierzą w winę synusia,
O, bywa bardzo różnie.
No właśnie, a czy powinniśmy tym nauczycielom jednak trochę zaufać?
załóżmy?
No, jeśli oddajemy swoje ukochane dziecko do jakiejś szkoły, tak jest, to zaufajmy, że ten nauczyciel chce dla tego dziecka no, raczej dobrze.
Wypielęgnowane, wychuchane.
Że chce wpłynąć na jego rozwój, na dobrostan takiego ucznia, a nie na to, żeby mu zrobić krzywdę. Oczywiście wiadomo, że są marginalne jakiś, no czynnik ludzki, prawda? Że no nie każdego lubimy. <laughs> No więc sztuką u nauczyciela jest to, że nawet jeśli ucznia nie lubi, powinien nie poddawać się temu i nie okazywać, tak?
Czy nauczyciel może nie lubić ucznia?
No, a pani wszystkich lubi?
No jak mu zajdzie za skórę.
<laughs>
No pewnie nie, ale Mateusza bardzo lubię.
O, i vis-a-vis, jak mawia klasyk. <laughs>
Dlatego sztuką jest to, żeby podejście miał jednakowe do wszystkich, pomimo swoich sympatii i antypatii. To takie ludzkie. No może nie lubić ucznia.
Znaczy ustalmy jedną rzecz. Nauczyciele są po prostu w większości dobrymi ludźmi i chcą dla dzieci jak najlepiej, prawda?
No zdecydowanie tak. Ja w szkole pracuję, właśnie zaczynam 30 rok w tej samej szkole.
O proszę, no to gratulujemy.
Wow, nie powiedziałbym.
Jeszcze rok szkolny.
<laughs> 30 lat.
No Mati, ale ty strzelasz dzisiaj komplementami, to w każdą stronę, naprawdę.
Nie, to taki odruch.
Pani Bożeno, dziecko to jest taka plastelina, prawda, którą możemy lepić i które lepi się też w szkole, które jest kształtowane w szkole. Bo też w tych momentach przełomowych, kiedy dziecko idzie do szkoły, rodzą się jakieś pomysły w głowie w ogóle, kim ono chce być w przyszłości, co chce robić w życiu. Jak zauważyć, jak być czujnym na to swoje dziecko i zauważyć jakiś talent, kiedy do tego talentu namawiać do rozwijania, a kiedy dać święty spokój tak zwany.
Przede wszystkim w takim wieku dziecko ma prawo nie wiedzieć. I przestrzegałabym przed tak zwaną tożsamością nadaną. O co chodzi?
Ty będziesz prawnikiem.
Tak, bo my mamy kancelarię, tak?
Mhm.
Albo będziesz lekarzem, bo my jesteśmy rodzina lekarska. Dać kluczowe, najważniejsze, dać spróbować różnych aktywności temu dziecku, żeby ono popróbowało sobie, nie wiem, tańca, sztuki, malarstwa, sportu, żeby zobaczyło, gdzie, w czym się czuje najlepiej. Wtedy ten wybór na przyszłość będzie łatwiejszy, aczkolwiek ja swoim maturzystom mówię, w twoim wieku normalnym jest nie wiedzieć. Ja też kiedyś nie wiedziałam, więc na pewno nie wymuszać, na pewno dać się rozwinąć, na pewno dać spróbować różnych aktywności. Wtedy to będzie łatwiejszy wybór.
Pani Bożeno, ślicznie Pani dziękujemy.
Dziękujemy za dzieciaki, za młodzież. Trzymamy kciuki.
Tak jest. I wspierajmy te dzieciaki po prostu cały czas i w szkole, i w rozwoju talentów, i wysyłajmy do szkółek sportowych. O tym rozmawialiśmy też dzisiaj, że ważny jest ten ruch. Pani Bożeno, raz jeszcze ślicznie dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego życzymy.